Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam Was na, no niby otwarcie paczki, ale z drugiej strony to wcale nie jest otwarcie paczki, dlatego że to są rzeczy, które wybrałam sobie sama. Ogromne pudło ze sklepu Darmarsklep. Wiecie, że to jest sklep, z którym pracuję, współpracuję barterowo. No i znowu się do mnie odezwali, czy chciałabym sobie coś wybrać, więc wzięłam troszkę rzeczy, które chciałabym potestować, które chcę Wam tutaj pokazać. Więc dla mnie to jest taki jakby haulkosmetyczny z kosmetykami, za które nic nie zapłaciłam, po prostu. Ja tutaj otworzę to magnetyczne pudło. Ja zawsze dostaję w takich pięknych pudłach, co mnie ogromnie cieszy, bo już tych pudeł tyle nazbierałam. Dobra, więc ja otwieram, ja już zawartość przejrzałam i to nawet z moją kochaną Adusią z kanału Adagada, bo ostatnio właśnie mnie odwiedziła, kiedy ta paczka przyszła. Paczka ma dokładnie jeden dzień i ja już bym chciała niektóre kosmetyki zacząć używać, dlatego lecimy po kolei, będę Wam pokazywać, co tutaj się znajduje. Zacznijmy od takich zwykłych rzeczy, jakich jest na przykład takich zwykłych rzeczy. Pierwszą z tych rzeczy jest polerka taka do paznokci. Ja teraz zaczęłam się bawić w robienie hybryd i jedyne, czego jest mi po prostu smutno i jest mi szkoda, to że niestety w tej paczce nie znalazła się baza proteinowa z Indigo, dlatego że nie była dostępna, a bardzo mi na niej zależało, dlatego ściągnęłam hybrydy, żeby sobie ją położyć. No trudno i dzisiaj zaczynam robić moje hybrydy, te, które mam, znaczy lakierami hybrydowymi, które posiadam. Liczyłam trochę na tą bazę, no ale mówi się trudno. No i wzięłam taki właśnie blok polerski, czy jak się to tam nazywa, bo mój już jest taki troszkę stępiony, więc po prostu po niego sięgnęłam. Linki do produktów, które wybrałam, macie w opisie i chciałam Wam powiedzieć, że od zawsze, po prostu od kiedy zaczęłam współpracować ze sklepem, z firmą Darmarsklep, macie na hasło Karola minus 5%. Cały czas to się nic nie zmienia. To też dam taką adnotację w opisie, żebyście pamiętały. Ale tak jak mówię, postaram się znaleźć wszystkie te produkty i podać Wam linki, więc taka polerka. Wzięłam też takie patyczki drewniane, które się przydają do odsuwania skórek, tak po prostu, dlatego że moje też są już na wykończeniu. Jeżeli chodzi o paznokcie, jeżeli chodzi dalej o dodatki, to wzięłam pensetę, dlatego że nie wiem, gdzie wsiąknęłam moją ukochaną pensetę z firmy Avon. Była po prostu cudowna, łapała każdy maleńki włosek i irytuje mnie ta moja, która jest taka nieprecyzyjna. No i zamówiłam taką skośno ściętą taką, więc mam nadzieję, że będzie działała tak jak tamta. Ona ma tutaj taki obrazek róży, ale to raczej nie jest ważne. Ważne, żeby działała. O tym na pewno gdzieś Wam dam znać. Wzięłam, słuchajcie, tusz do rzęs, już myślę tak kultowy, a ja go miałam chyba raz w życiu i to bardzo, bardzo lata temu, lata temu. A mówię tu o Maxfactor, ten 2000 kalorii. Jestem go bardzo ciekawa, dlatego że ja ostatnio zaczęłam używać odżywki na porost rzęs. No i używam też takiej bazy genialnej pod tusz, którą też zaraz zobaczycie. No i brakuje mi jakiegoś tuszu. Może od razu zacznę od tej bazy. To jest baza, którą polecałam Wam w ulubieńcach. To jest baza, która robi naprawdę efekt wow. I ja ją użyłam Wam w połączeniu nie z tym tuszem właśnie, bo to jest Loreal Paradise i akurat jeżeli nie mówię o tej bazie, tylko mówię o tuszu, to najlepszy tusz do rzęs, jaki miałam na świecie, to jest właśnie Loreal Paradise.
Ale powiem Wam, że przy użyciu bazy i tuszu tego samego, z tej samej serii, nie ma tego efektu wow. Co mnie w ogóle zdziwiło, bo myślałam, że to dopiero będzie efekt spektakularny. Wcale nie. Ale ten tusz w połączeniu z tuszem Euphoric z Avon to jest po prostu jakieś cudo świata. No ale postanowiłam spróbować też ten Max Factor. Spróbuję go bez bazy i na bazę, jak on działa. Wiem, że bardzo dużo osób jest zadowolona z tego tuszu, więc no, taki zestaw wzięłam. Mamy tusz i mamy bazę po raz drugi już. Dobra, mamy też odżywkę do rzęs. Jest to odżywka do rzęs, która za pierwszym razem ją wzięłam i ona mnie tak jakby zachwyciła ceną i opiniami. Na wizażu bardzo dużo czytałam opinii o niej, że to jest w ogóle jak kopia, widzicie? Jak kopia tej znanej odżywki, która kosztuje chyba 60 zł czy lepiej. I ja tamtą używałam, ale ona podobno jakiś szkodzący środek i tak się przestraszyłam, że przestałam ją używać, mimo że działa genialnie. Działała genialnie. Tej substancji takiej szkodliwej nie ma. Podobno ma świetny skład, co chodzi o odżywki do rzęs. Kosztuje chyba 5 zł. Więc postanowiłam, że spróbuję coś taniego i to naprawdę, słuchajcie, działa. Przy regularnym stosowaniu naprawdę działa. Więc znowu poprosiłam właśnie właścicieli firmy Darmarsklep o przesłanie mi tej odżywki. Mam zamiar kontynuować moją kurację. Myślę, że warto spróbować za w ogóle taką cenę. Rewers firma się nazywa. No dobra, więc to jest taka odżywka, wiecie, jak w linerze. Maluję sobie akurat ja po wieczornej pielęgnacji przed pójściem spać. Więc to jest coś, co znowu, po co znowu sięgnęłam. Coś, co u mnie się genialnie sprawdziło, ale jest na wykończeniu, a chcę dla Was zrobić tego test. To jest podkład, który ja dostałam w Gdańsku i tym razem go właśnie zamówiłam sobie z Darmar. Eveline Cosmetics Selfie Time. Wzięłam kolorek 04 Natural i to jest po prostu przegenialny podkład. On tak pięknie wygląda na twarzy, tak naturalnie, no naprawdę fenomenalnie. Musicie zwrócić na niego uwagę i ja postanowiłam zrobić ostatni nagrywany test przeze mnie, bo nawet nie wiecie, ja go nagrywałam, on mi po prostu ciągle nie wychodzi. Z podkładami jest za gorąco, więc postanowiłam odczekać, aż będą chłodniejsze dni i zrobię dla Was test podkładów takich moich ulubionych, całodniowy, czy taki 6-godzinny choćby, że się maluję rano i potem przed treningiem zmywam, jak on się utrzymywał, jak ładnie wygląda na skórze. I to jest jeden z moich ulubieńców, niedrogich właśnie podkładów, ulubieńców, więc postanowiłam znowu po niego sięgnąć. No i mówię, jeden dostałam, tym razem sobie zamówiłam 04 Natural Eveline. I wzięłam sobie podkład, który był od zawsze moim ulubieńcem i szczerze Wam powiem, że kompletnie o nim zapomniałam. Jak teraz popatrzyłam właśnie na podkłady, oglądałam, to mówię, Karola, kiedy Ty używałaś ten podkład? Chyba 100 lat temu i zawsze Wam go polecałam. I jest to Healthy Mix z Bourjois. Jest to podkład, który ja po prostu kocham i ubóstwiam, przynajmniej kochałam i ubóstwiałam. Jestem ciekawa, czy ta miłość nadal trwać będzie, ale jestem ciekawa, jaki ja tutaj wybrałam sobie kolor, bo nie pamiętam, 53 właśnie. Bo moim hitem i ulubieńcem był ten numer 52, od zawsze 52, ale teraz jestem opalona, a chciałabym go móc używać choćby takimi wieczorami, czy na jakieś wyjścia, No i zobaczymy, zrobię sobie test jego, czy dalej się tak sprawdza genialnie, więc Bourjoishealthymix też do mnie przywędrował. Jeżeli mowa o nowościach całkowitych, to wzięłam sobie gąbeczkę, której nie miałam. Opakowanie mnie skusiło chyba. Nie wiem, dlaczego akurat opakowanie w kształcie bombki mnie skusiło. No ale taką gąbkę sobie wybrałam z Real Techniques i to jest Limited Edition by Sam and Nick. Nie wiem, kto to jest Sam i Nick, chyba trochę wstyd, muszę doczytać w ogóle, kto to jest Sam i Nick, kto ją tutaj wymyślił, tą gąbkę. No jestem ciekawa, czym ona się różni od normalnej Real Techniques, która była genialna, przemięciutka, fantastyczna, ale rozsypała się po prostu w strzępy, wygląda... No nie wygląda, właśnie nie wygląda chyba po miesiącu użycia. Mam nadzieję, że ta będzie trwalsza. Zobaczymy, dam jej szansę, sprawdzimy. Ale wzięłam też jeszcze jedną gąbkę do testu z goldenrose. Ja wiem, że z takich niedrogich gąbek bardzo dobra jest z Wibo, ale z goldenrose nigdy nie miałam, więc postanowiłam sprawdzić taką gąbkę do makijażu, do podkładu właśnie z goldenrose, więc to jest kolejna rzecz, którą wybrałam. W ogóle nie używam pudrów, żadnych, sypkich, prasowanych żadnych, ale są takie wyjścia, są takie sytuacje, gdy bardzo mocno się świecę i potrzebuję użyć pudru i uważam, że to jest jeden z lepszych pudrów, jaki miałam, szczególnie jeżeli chodzi o puder sypki. A mówię to o Wibo Banana Loose Powder i to był w 2018 roku kultowy kosmetyk. Taki tytuł dostał. No nie dziwię się, on pięknie pachnie, przepięknie matuje i jest taki naturalny. Ja go tak dużo nakładam, przeważnie właśnie gąbką taką do makijażu, a potem strzepuję nadmiar, jeżeli jest taka potrzeba. Bardzo rzadko używam, więc ostatnio wykończyłam swój taki puder, który miałam bardzo długo. No i teraz sięgnęłam znowu po ten sam, więc lepiej w domu taki mieć. Słuchajcie, Karolina zamówiła sobie róż do policzków. Tak, wiecie, że ja się w ogóle różem nie maluję, w ogóle. Ale ostatnio, nie ostatnio, za każdym razem, jeżeli mi wpadnie do głowy użyć różu i go użyję, a mam tylko taki malutki, taką próbkę, można by powiedzieć, taki do magnetycznej paletki i tylko jego użyję od czasu do czasu. Jak mam go na twarzy za każdym razem, czy na Instastory, czy w filmie jest jaki piękny makijaż, Karola, powinnaś częściej różu używać. No i tak się zastanawiałam, zastanawiałam, mówię, zamówię sobie normalny, pełnowymiarowy produkt i będę się malować od czasu do czasu. Wzięłam sobie taki bardzo, uważam, delikatny róż z firmy Catrice. Po prostu mi się kolor bardzo spodobał. No i tutaj jest niby wodoodporny i wiesz, i wiecie, że można się nawet pocić i jest odporny. Tak wygląda kolor. Zobaczcie, jaki jest przepiękny, jaki jest nienachalny, delikatny. No myślę, że krzywdy sobie takim różem na pewno nie zrobię. Tak wygląda opakowanie tego różu. No i co? Nude Peach to jest kolorek 025 z Catrice. Będziemy testować.
Co ja tutaj jeszcze wzięłam? Wzięłam mężowi dwa razy deo, on nie lubi takich kulek ani nic takiego, woli te właśnie psikane, a ostatnio miał właśnie ten Cobalt Dry i był bardzo, bardzo zadowolony. Mówi, kurczę, śladów nie zostawię, jest super, super ekstra, więc zamówiłam mu jeden taki, a drugi ten Invisible, czyli taki, że ma śladów nie zostawiać. Ten nie zostawia, więc o, takie dwa. Coś dla męża się też trafiło. Wzięłam coś ze względu na moją rodzinkę całą. Nie będę tutaj odpakowywać, bo to doskonale widać, myślę. Bambino Rodzina, żel pod prysznic hiperdelikatny i wzięłam zapach rabarbaru. Ja uwielbiam rabarbar, więc to mnie skusiło, 400 ml. I tak sobie myślę, że takim żelem pod prysznic będzie się myła i Łucja, i Ignacy. Więc i Łucja, dla dzieci 3+. Tego nie wiedziałam. No to dobra, i Karolina, i Ignacy. <laughs> Mój mąż ma swój żel pod prysznic, nie lubi tych naszych, więc taki rodzinny żel pod prysznic wybrałam. Dalej wzięłam, słuchajcie, odżywkę i wzięłam tą odżywkę ze względu na moje olejowanie włosów, ale ją otworzę. Chciałam, żeby było jej sporo, chciałam, żeby miała naturalny skład, no i dlatego sięgnęłam po Organic Shop, 99% naturalnych składników. I to jest taka dodająca volume, czyli coś, co ja uwielbiam, objętości. O to mi nawet nie chodziło, ale zawsze po prostu słowo volume na mnie działa i kupuję. Jestem uzależniona po prostu od tego słowa. Skarb Sri Lanki, odżywka do włosów zwiększająca objętość. Mamy organiczny ekstrakt z ogórecznika, ekstrakt z drzewa sandałowego, no i ma być po prostu cudna. Mi zależy po prostu na tym, żeby tak jakby emulgować olej, dobrze mówię, po olejowaniu włosów, żeby zmyć olej odżywką. I po to kupiłam właśnie tą odżywkę. Chciałam, żeby była jak najbardziej naturalna, więc taka odżywka trafiła w moje ręce. Dam oczywiście znać, tu powinnam patrzeć, dam znać oczywiście, jak się sprawdzi. Wzięłam żel pod prysznic, który już miałam trzykrotnie. Też go otworzę. I za każdym razem wzbudza zachwyt jego zapach. Ok. Jego zapach budzi we mnie zachwyt. Uwielbiam. Kwiat pomarańczy. Tak pięknie pachnie. Jest to kremowy żel pod prysznic, czyli mój ulubiony. Ja nie lubię tych żelowych, tylko te kremowe. No kocham ten zapach, kocham. I ze względu na ten zapach za każdym razem sięgam po ten sam żel pod prysznic. Opakowanie też mi się bardzo podoba. Myślę, że fajne w ogóle na jakiś wyjazd, a niedługo szykują nam się wakacje, słuchajcie, więc może wezmę taki, no ale nie, to dla całej rodziny bez sensu. Dobra, mniejsza z tym. <laughs> Lubię go, po prostu go lubię i go wybrałam. Nie będę kaleczyć języka czytaniem nazwy firmy. Każdy wie, o co chodzi. Wzięłam nowość, słuchajcie, nowość z Bielendy, dla mnie nowość. Krem do depilacji Kamelia, 2 w 1, ciało i bikini, skóra sucha i wrażliwa. 3 minuty się go trzyma na skórze, a potem go usuwamy za pomocą szpatułki dołączonej do opakowania. Znaczy mam taką nadzieję, tak mówię, tak, dołączonej do opakowania. Mamy krem, mamy szpatułkę. Jestem ogromnie ciekawa, jak działać będzie, bo jedyne, jeżeli mówię akurat o strefie bikini, jaki krem na mnie super działa, jest to krem z Avon i to taki dokładnie do depilacji okolic bikini, dokładnie się tak nazywa. Jest to jedyny krem, który naprawdę działa super.
Zobaczymy. Powróciłam ostatnio do depilatora, mojego bardzo starego depilatora Brauna, więc mam nogi gładkie dalej, słuchajcie, już 2 tygodnie. Ale jednak niektóre okolice, jak pachy czy bikini, nie jestem w stanie przeżyć depilatora. Po prostu nie jestem w stanie, mimo że uważam, że mam próg bólu dość wysoki, to No i postanowiłam dać szansę temu właśnie specyfikowi. Bielenda nigdy nie zawodzi, więc sprawdzimy, czy tym razem też nie zawiedzie. Wzięłam maskę do twarzy, śluz ślimaka, maseczka upiększająca z firmy Conny. Nie znam firmy, dlatego chciałam właśnie przetestować. Maseczek mam od groma, dlatego tylko jedna wystarczy w zupełności. No i słuchajcie, wzięłam olej z awokado. Kolejna porcja oleju z awokado, tutaj typowo do przetestowania z firmy Fitomed, bo jestem ciekawa, czy ten olej będzie tak samo działał fajnie jak tamten, który miałam z firmy Mohani. Tak. No i mamy co? No po prostu olej z awokado. Ja mówię tutaj o olejowaniu włosów. To jest niewielka pojemność, idealna, żeby właśnie sprawdzić, czy jest w porządku. Więc taki olej z awokado. No i dwie rzeczy, chyba dwie ostatnie, tak, w ogóle nie kosmetyczne. Wzięłam 20 chusteczek wyłapujących kolor. Uwielbiam te chusteczki, zawsze używam do prania kolorowego, czyli mieszam kolory. No nie wiem, czarne z czerwonymi, fioletem i różem. Wrzucam takie dwie chusteczki do takiego worka, do takiej siatki na pranie. No i naprawdę chusteczki są zafarbowane za każdym razem, ubrania nie przechodzi kolor na kolor, co mnie bardzo cieszy, używam, a że były w sklepie, więc się na nie zdecydowałam. No i wzięłam kompletną nowość dla mnie, środek do czyszczenia pralki. Jestem ciekawa, czy on działać będzie. Firma Duzit. No i co? To ma być po prostu no, do czyszczenia pralki. Podobno bardzo proste działanie, szybkie. Wrzucamy, włączamy, bierzemy. No zobaczymy, jak działać będzie i czy sobie poradzi z czyszczeniem pralki. I to tyle, kochani. To wszystko, co sobie wybrałam, zamówiłam, co do mnie przyszło. Ja jestem znowu bardzo wdzięczna i dziękuję pięknie za paczkę. Wam daję kod na dole. No i co? I oczekujcie teraz testów jakichś. Musimy zrobić jakiś makijaż przy użyciu jakiejś gąbki, jakiegoś podkładu, pudru, różu. Czemu nie? Dobra, kotki, to wszystko. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!